Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy piątej. Temat: Krajobraz śródziemnomorski. Strefa krajobrazu śródziemnomorskiego. Obszary charakteryzujące się krajobrazem śródziemnomorskim leżą w strefie klimatów podzwrotnikowych. Jego nazwa pochodzi od Morza Śródziemnego, choć podobne warunki klimatyczne panują także w innych regionach świata. Obejmuje tereny należące do Europy, Azji i Afryki. Strefa śródziemnomorska. Mapa. Strefa krajobrazu śródziemnomorskiego obejmuje głównie tereny leżące wokół Morza Śródziemnego, lecz należą do niej także niewielkie obszary na zachodzie Ameryki Północnej i Ameryki Południowej, a także w południowych częściach Afryki i Australii. Klimat strefy śródziemnomorskiej. Obszary charakteryzujące się krajobrazem śródziemnomorskim leżą w strefie klimatów podzwrotnikowych. W klimacie śródziemnomorskim wyróżniamy dwie pory roku. Lato jest słoneczne, suche i ciepłe, ponieważ napływa tam wówczas gorące i suche powietrze znad Sahary. Zima jest łagodna, temperatura powietrza nie spada poniżej zera stopni Celsjusza, ale często pada deszcz. Napływają tam wówczas masy chłodniejszego i wilgotnego powietrza znad Oceanu Atlantyckiego. Ukształtowanie terenu strefy śródziemnomorskiej. W europejskiej części regionu śródziemnomorskiego w krajobrazie wyróżniają się wzgórza oraz płaskowyże, skaliste wybrzeża z piaszczystymi plażami i zatokami. Wiele wysp zarówno większych, na przykład Cypr, Kreta, Malta, Sycylia, jak i mniejszych, na przykład wyspy Morza Egejskiego. Rośliny uprawiane w basenie Morza Śródziemnego. Dawniej rosły tu lasy, głównie dębowe, w których przeważały sosny, pinie i cedry. Zostały wycięte, a ich miejsce zajęły pola uprawne i sady. Uprawia się tutaj pistacje, mandarynki, pomarańcze, cytryny, czyli owoce cytrusowe, winorośl, figi, pomidory, oliwki, migdały czy lawendę. Roślinność strefy śródziemnomorskiej. W krajobrazie śródziemnomorskim dominuje makia, wiecznie zielone, twardolistne krzewy i zarośla, na które składają się jałowce, oleandry, wawrzyny, mirt oraz niskie drzewa, cyprysy, pinie, jest to gatunek sosny, dęby, dąb korkowy, cedry. Zwierzęta strefy śródziemnomorskiej. Wycinka naturalnych lasów na potrzeby rolnictwa spowodowała zniszczenie siedlisk wielu gatunków. Wśród większych ssaków, które można spotkać w tych regionach, są daniele, muflony, w tym muflon śródziemnomorski, ryś iberyjski, żbik europejski. Z mniejszych zwierząt charakterystyczne dla tych obszarów są czarna wiewiórka kalabryjska występuje we Włoszech, suseł śródziemnomorski, kolcomysz kreteńska, gatunek endemiczny występujący na Krecie. Gady. Liczne gatunki jaszczurek, na przykład gekony czy węży. Bezkręgowce, ośmiornice, langusty, ostrygi, wiele gatunków ryb. Ptaki, na przykład sokół wędrowny, gilak pustynny. Część ptaków w obszarze Morza Śródziemnego występuje jedynie sezonowo. Zimują tutaj żurawie zwyczajne. Charakterystycznym elementem krajobrazu strefy śródziemnomorskiej są cykady, owady, których obecność i cykanie są nierozerwalnie związane z klimatem tego regionu. Turystyka. Łagodny i ciepły klimat stwarza warunki do plażowania oraz kąpieli od wiosny do jesieni, a do zwiedzania przez cały rok. Region obfituje w historyczne zabytki, które przyciągają turystów z całego świata. Niektóre z najważniejszych to Akropol, Grecja, Koloseum, Włochy, piramidy w Gizie, Egipt, Alhambra w Grenadzie, Hiszpania, Dubrownik, Chorwacja. Dziedzictwo przyrodnicze. Wyjątkowość krajobrazu śródziemnomorskiego zarówno w strefie wybrzeża, jak i w głębi lądu sprawiła, że wiele tworzących go obiektów i miejsc o walorach kulturalnych, przyrodniczych i krajobrazowych zostało wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego i Naturalnego UNESCO. Do najbardziej znanych w rejonie Morza Śródziemnego należą wulkan Etna, jeden z najbardziej aktywnych w Europie, Włochy, Lazurowe Wybrzeże we Francji, Plitwickie Jeziora, Park Narodowy w Chorwacji, wyspa Santoryn, wulkaniczna wyspa znana z malowniczych krajobrazów w Grecji, Pamukkale, tarasy wapienne i gorące źródła w Turcji, Delta Dunaju w Rumunii. Mieszkańcy krajów śródziemnomorskich. Mieszkańcy tego regionu, czyli krajów Europy Południowej, Afryki Północnej i Bliskiego Wschodu, charakteryzują się bogatym dziedzictwem historycznym i kulturowym. Należą do niego starożytne ruiny, zabytki, tradycyjne rzemiosło, śródziemnomorska kuchnia. Dziękuję i zapraszam na następne odcinki.